Odcinek zainspirowany od Parówki B S. Pewnie widziałeś filmy innych youtuberów, w których robili challenge bez ruszania się. Elo widzowie, z tej strony Andrzejczu i w dzisiejszym odcinku wbiję właśnie tym sposobem maksymalną rangę. Mam cztery opcje wyboru zadymiarzy. Mortis, Dynamike, Miko albo Kenji. Jest tak dlatego, że ci zadymiarze mogą poruszać się swoimi atakami. Kenji i Miko odpadają już na samym starcie, bo jest bardzo trudno ich zdobyć. A przykładowo Mortis występuje jako pierwszy mityk i do tego ma jeszcze przecenę. Mógłbym jeszcze zagrać Dynamike'iem, ale nim mogę łatwo niszczyć innych, więc sobie utrudniam zadanie i wybieram Mortisa. Na początku stworzyłem nowe konto, przeszedłem samouczek i wygrałem pierwszą gierkę. I zacząłem zdobywać pucharki, aby zdobyć Mortisa. Zdobyłem nowego zadymiarza. Udało mi się zdobyć mitycznego Star Dropa. Miałem nadzieję, że wypadnie Mortis, ale niestety dropnąłem. Ale się nie poddawałem, tylko grałem dalej i aż w końcu zdobyłem go. Byłem bardzo zadowolony, bo grałem aż dwa tygodnie. Nawet przez ten czas zdobyłem dwa tysiące pięćset jedenaście pucharków. Bez przedłużania ulepszyłem Mortisa i zagrałem pierwszą gierkę. Na początku ruszyłem naprzód, aby zdobyć jak najszybciej piłkę, ale przez atakowanie musiałem cofnąć się. Wrogowie zaczęli atakować. Chciałem załatwić kogoś, ale niestety nie udało mi się przeżyć. Już jest naprawdę blisko, aby wrogowie strzelili gola. Nita próbuje rozwalić przeciwników, ale niestety jej się to nie udaje. Dlatego przez to straciliśmy pierwszą bramkę. Ruszyłem szybko do przodu, licząc na szczęście. Ale oro tutaj zrobiłem. To jest właśnie moja szansa na bramkę. Ale oczywiście bocik nie potrafi trafić do bramki. Przez niego możemy przegrać pierwszą grę. A co dopiero mówić o maksymalnej randze. Uff, na całe szczęście trafił do bramki. Szybki atak! Szybka wycofka. Ruszać! Bocik leci z piłeczką do bramki. Dead. Szybko lecimy po piłkę. Ośmiobit walczy i może dzięki temu zwyciężymy.
Jeden leży z Kibidi. A teraz mnie do spania wysłali. Już tylko trzydzieści sekund do końca. Już jesteśmy coraz bliżej bramki. Ja nie wiem, co się dzieje! Mam nadzieję, że strzelą tą ostatnią bramkę. Nie. Co ja zrobiłem, jak ja tego nie mogłem trafić? No i niestety przegraliśmy pierwszą gierkę. Przynajmniej już wiemy, że zadymy nie opłaca się grać. A najlepszym sposobem będzie grać solo showdown. No to zaczynamy. Na początku schowałem się do krzaka. Moim zadaniem było kampić się i dzięki temu będę miał szansę zdobyć więcej pucharków. Ale niestety robocik się zrespił, więc trzeba było uciekać. Miazga z nimi i dwa power cube'y za free zrobione. A tam jest trzeci, idę go zdobyć. Teraz wystarczy znaleźć tych graczy i ich trzeba rozwalić. O, już mamy wielkie starcie. Ja sobie chillowałem w krzaku i stało się to. No i wreszcie pierwsze dziesięć pucharków zdobytych. W drugiej rundzie niestety nie było tak łatwo, ale ostatecznie zająłem trzecie miejsce. Ale i tak zdobyłem sześć pucharków. A tak wyglądały inne moje gierki. I właśnie takim sposobem zdobyłem czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć pucharków. A teraz zobaczcie inne moje gierki. Na początku schowałem się do krzaka. Tam właśnie Kit zbiera sobie power cube'y. Już nawet będzie miał trzy power cube'y. Już pierwszy gracz zginął. Dobrze, że te kolce we mnie nie trafiły.
Drugi leży. Już się robi coraz bardziej niebezpiecznie.
I am a creature of the night.
Jeśli ja to przeżyję, to będzie jakiś cud. Co tu się dzieje?
Creature of the night.
Jest dobrze, zajęliśmy czwarte miejsce. No i pięćset pucharków wbite. Nie ma co przedłużać. Lecimy z następną gierką. Gramy knockout dwa na dwa. Będzie trudno to wygrać, ale zawsze warto próbować.
Have much fear, Mortis is here.
Lecimy w lewo. Widzę, że Buzz Astral ma kłopoty. Trzeba mu pomóc.
I'm mortified. Slice and dice.
To już chyba po mnie.
I'm mortified. Shall meet again.
Jest dobrze. Buzz Astral go zniszczy. Już prawie jest dead. Na całe szczęście runda wygrana.
Dash and destroy. Mortally wounded.
Ja tak naprawdę nie mam żadnych szans. Niestety runda przegrana. No to już po mnie.
Dashingly handsome. I'm mortified.
Grałem, ale po prostu jest niemożliwe wbicie maksymalnej rangi. Ale jeśli chcecie, to mogę jeszcze więcej czasu poświęcić. Dlatego napiszcie w komentarzu, czy chcecie część drugą.